Oto najnowszy Volkswagen Golf Sportsvan, czyli nieco praktyczniejsza i bardziej rodzinna odmiana dobrze znanego modelu. W porównaniu do poprzednika, czyli Golfa Plus, wyróżnia go nie tylko nazwa, ale zdecydowanie poprawione właściwości jezdne i jakość wykończenia wewnątrz. Nasza wersja jest wersją Highline, czyli najbogatsza wersja wyposażeniowa. Mamy tutaj 17-calowe alufelgi, światła do jazdy dziennej typu LED, no i ten świetnie wyglądający niebieski metalizowany lakier. To, co wyróżnia Sportsvana z profilu, to fakt, iż jest on zdecydowanie wyższy niż pozostałe wersje nadwoziowe Golfa. Dzięki temu wsiadanie do niego jest zdecydowanie łatwiejsze niż w przypadku właśnie tych innych wersji wyposażenia. Jeżeli mówimy o bagażniku, to jest on uwarunkowany wersją wyposażeniową. Przykładowo w naszej wersji Highline mamy możliwość odsuwania, przesuwania tylnej kanapy. Dzięki temu zwiększamy bagażnik od 500 do 590 litrów. Ale to nie to jest w nim najfajniejsze, ponieważ przestronności byłem wręcz pewien, ogromnej przestronności, ale zaskakujące w nim jest prowadzenie. A dlaczego? To już Wam wyjaśniam. Może ciężko Wam w to uwierzyć, ale Sportsvan pozwala na agresywną jazdę. Przynajmniej nasz egzemplarz, który jest wyposażony w nową jednostkę turbodoładowaną o pojemności 1400 cm3, która generuje teraz już aż 150 koni mechanicznych. Sprint do setki trwa zaledwie 8,8 sekundy. Jest to wynik taki sam, jaki osiągnął Superb 2-litrowy turbo doładowany w dieslu o mocy 170 koni. W Golfie mamy standardowo progresywny układ kierowniczy, znany z chociażby Golfa GTI. Na seryjnym wyposażeniu znajduje się również elektroniczna szpera, co w zakrętach pozwala jechać naprawdę szybko, prędkościami takimi samymi, jakimi może jest zdolny jechać Seat Leon. Tym bardziej właśnie dlatego jestem pod wrażeniem prowadzenia, jako że trakcja i prowadzenie jest zbliżone bardziej do Leona niż do tradycyjnego Golfa. Jednak nie jest to w 100% poziom Leona, ponieważ zawieszenie jest zestrojone zdecydowanie bardziej komfortowo niż w hiszpańskim modelu, przez co komfort w Sportsvanie jest zdecydowanie większy. No i jako że Sportsvan, tak jak mówiłem wcześniej, jest nieco podwyższony w porównaniu do pozostałych wersji, ten środek ciężkości też jest osadzony w nieco innym miejscu i w zakrętach czuć to. Aczkolwiek jeżeli porównujemy do jego autentycznych konkurentów, to i tak jesteśmy pod ogromnym wrażeniem, jak się zachowuje na drodze.
Wnętrze nie różni się jakoś zdecydowanie od tradycyjnego Golfa. Aczkolwiek mamy te same przyrządy, lecz są one trochę inaczej rozmieszczone. Mamy trochę więcej schowków, przez co producent podkreśla praktyczność Sportsvana. To, co należy podkreślić, wracając do komfortu, to fakt wyciszenia, ponieważ gdy jedziemy po autostradzie prędkościami 140-150 na godzinę, czujemy się odizolowani od rzeczywistości, która jest wokół nas, ponieważ jest ono wyciszenie na bardzo wysokim poziomie. Żadna prędkość większa nie robi na nim wrażenia. Skrzynia biegów nie jest żadnym zaskoczeniem, ponieważ pracuje tak dobrze jak pozostałe modele z koncernu Volkswagena w podobnych wersjach silnikowych. Silnik pomimo zwiększonej mocy nie sprawia wrażenia, jakby byłby mocniejszy, tak jak mamy to wrażenie w przypadku wersji 122-konnej i 140, bo tam różnica jest dość mocno odczuwalna. Ale wracając do naszej jednostki, spalanie również jest takie samo jak w pozostałych wersjach, czyli gdy jeździmy po mieście spokojnie, jest to wartość poniżej 7 litrów, na trasie poniżej 5. Więc to, co oczywiste, to fakt, iż siedzimy nieco wyżej niż w tradycyjnym Golfie, ale muszę przyznać to, że nie jest tutaj za wysoko, tak jak to ma miejsce u konkurencji. Chciałbym pochwalić również system nagłośnienia. Mamy tutaj 8 głośników, które grają naprawdę przyzwoicie. To, co dla mnie jest zadziwiające, to fakt, iż w moim odczuciu to nagłośnienie jest zdecydowanie lepsze niż te, które spotkaliśmy w Touaregu. Ogólnie również powiem, że komfort jest dość wysoki Sportsvana, aczkolwiek 17-calowe alufelgi o dość niskim profilu opon dają się czasem we znaki na naszych drogach. No to pozostało kilka słów na podsumowanie dzisiejszego testu. Nie wiem, czy wiecie, ale poprzedni Golf Plus był co dziesiątym sprzedawanym Golfem w Europie, a w Niemczech nawet co piątym. Biorąc pod uwagę postęp, jakiego Volkswagen dokonał, tworząc Sportsvana, wróżę mu jeszcze większą sprzedaż. Mam tu na myśli jakość wnętrza, ilość wyposażenia, a przede wszystkim jego prowadzenie, które jest zaskakujące, jak na tego typu samochód. Pozostaje kwestia ceny, ponieważ nasz egzemplarz to wydatek ponad 100 tysięcy złotych. Ale to nie powinno dziwić, ponieważ mamy do czynienia z wersją Highline i najmocniejszym silnikiem. Jeżeli wybierzecie słabszą wersję wyposażeniową bądź silnikową, z pewnością ta cena będzie zdecydowanie niższa. To, co warto jeszcze podkreślić, to fakt, iż W naszym egzemplarzu mieliśmy wielowahaczowe zawieszenie z tyłu, a w wersjach silnikowych poniżej 125 koni będziecie mieli do czynienia z belką skrętną. To, co mógłbym powiedzieć na koniec, to fakt, iż Golf Sportsvan posiada taką duszę, której coraz częściej braknie w dzisiejszych samochodach. I jeżeli ktoś potrzebuje rodzinnego samochodu, którym będzie mógł czasem poszaleć po zakrętach, jest to jedna z ciekawszych opcji. Także my, jako Turbonews, zdecydowanie polecamy nowego Sportsvana. Tymczasem dziękuję i zapraszam do oglądania innych prezentacji testów. Do widzenia.